Dobra. Odcięcie tutaj, jeżeli chodzi o złoto.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Co to? Say what? Dobra, tego nie <laughs> przewidziałem. Okej. Zacznę od nowa i zaplanuję to troszeczkę inaczej. Okej, więc tak, teraz zaplanowałem to troszeczkę inaczej. Po pierwsze, tam postawiłem maczugę i parę barykad. A tutaj mamy standardowe pułapki wciągające na małych. Z tej strony też postawię później pułapki wciągające, ale na razie muszę się obronić przeciw małymi. Przeciwko małym. Dobra. Okej. Małe leżą. Potrzebuję jeszcze 4. I jestem w stanie wziąć takie rzeczy.
Jest tyle rzeczy, które mogę ci pokazać. Gdy będziesz gotów.
I teraz więcej złota będzie. Okej. Podstawowe plany. Przetrwać, zabić, zlikwidować, posiadkować. Po prostu... Co jest? Ty. Do mnie. Okej. Jakoś nie jestem zbyt zadowolony z tego ustawienia, szczerze mówiąc. O, teraz zamienili się rolami, tak? Aha, cudownie. Dobra. To jest jeden z najnieprzyjemniejszych początków poziomu, z jakimi się do tej pory spotkałem. Naprawdę. Masakra. Dobra, jeszcze ci przeszli. Jezu! Wracaj sobie za drzwi. Do szczeliny? Nie, szczelina to jest do teleport do świata ludzkiego. Wracaj sobie tam, skąd przylazłeś, typie. Nie chcę cię tu. Utrudniasz mi robotę. Teraz wybuchające. Aha. Super. Dobra. <laughs> Jezu, jaka tu będzie rzeź.
Ten poziom jest przerypany. No cóż, przedostatni poziom, z tego co pamiętam, no to musi być chyba ciężki, no ale bez przesady, tak? Nie jestem pewny, czy zdołam przeskoczyć to. Jezu, zacząłem się jąkać. A to już jest tragedia. Mam nadzieję, że te pułapki tam zadziałają dobrze.
Piękną buźkę.
Maczuga, błagam cię, działaj z tamtej strony. Jesteś moją jedyną nadzieją aktualnie na przetrwanie. Chcę przerwę, dajcie mi więcej złota i przerwę. Dziękuję! <laughs> Don't worry, be happy.
O tak!
Okej. Troszeczkę źle to postawiłem, powiedzmy. Dobra, w tę stronę.
Po tym to wesela się nie zagoi.
Okej. Jeżeli uda mi się to zrobić w tą stronę i postawić dodatkowo barykady, to jaką mam szansę na przetrwanie armii orków?
Po tym to wesela się nie zagoi.
Nie wiem, ale mam wrażenie, że niedużo. Potrzebujemy czegoś na tych biegających. Biegających, wybuchających.
O, i nawet błyszczy.
Zrobię takie rzeczy i staramy się zacząć. Dobra, z tej strony idą kusznicy, z tamtej strony idą zwykli orkowie. Dobra, kuszników tam standardowych to nie widzę problemu ich zlikwidować. I łownych gnoli. Nawet dwóch łownych gnoli. Ojejku. Odczep się, typie, dobra.
A co? Ty też jesteś magiem bitewnym.
Typy leżą.
Czerpiesz moc ze szczelin.
Ci też. Okej.
To dobry dzień, dobry dzień.
<laughs> Dobra. Leżą typy. Na razie jakoś w miarę, powiedzmy, przyjemnie idzie. Teraz poczekamy chwilę, aby zebrać jak najwięcej złota. Czy run. Cokolwiek to jest w dalszym ciągu, nie mam pojęcia.
Ładnie!
Okej.
To zaboli mnie bardziej niż was.
I teraz robimy
Wróć, na odwrót.
takie pułapki. I liczymy, że nie będzie wybuchowych. Liczymy, że nie będzie wybuchowych. Mhm. Na pewno. Okej, z tej strony mamy jednego ogra, z drugiej strony mamy drugiego ogra. Jaka szkoda.
Dobra. Typ leży. Da się go podpalić. Znam twoją słabość. I leży. Dwóch ogrów leży. Akurat ich to się najmniej boję. Tych ogrów to się nie obawiam praktycznie wcale. Halo, monetka. A i moneta mi wpadła gdzieś na dół. A Jezu, łowny gnój. Czy możecie się odczepić? Chyba nie. To jest ponad wasze siły. Ewidentnie. A ja umiem operować <laughs> między czterema ogrami. No tak, jasne. Bo czemu by nie? Co nie? Tak. Dobra. Dobra. Typie. Błagam cię, podpal się. Spłoń jak najszybciej. Nie mam czasu.
Najlepsza robota na świecie!
Leży. Dobra. Okej. Na razie jest całkiem epicko. Czy pułapkę mogę sprzedać za 700? A, sama naprawiła się. Okej, dobra. Jak się pułapka sama naprawiła, to jest w porządku. Gdzie jest to złoto? Czemu ono wpada pod podłogę? Tak. Dobra. Czy mogę tu coś postawić? Nie mogę tu nic postawić. Okej, na wszelki wypadek teraz trzeba jednak postawić dodatkowe pułapki zaporowe. Tak zwane strzelarnie.
Czy można mieć za dużo pułapek? Ja twierdzę, że nie.
Więcej strzel... Ej, tu. No dobra. Okej. Nie, tutaj chcę to. Nie chcę tego, potrzebuję łuczników. Mogę się założyć, że teraz będzie dużo latających. Mogę się o to założyć. Jeszcze nie wiem skąd. Stąd. <laughs> Dobra. Będzie dużo latających. Mogę się o to założyć. Już w tej chwili. Czuję w kościach po prostu.
Jestem gotów wypełnić
Zrobimy sobie tutaj typów.
Służę zakonowi.
Czuję w kościach, że będzie tutaj dużo latających.
Jestem gotów wysłużyć.
Mogę się o to założyć.
Służę zakonowi.
Będą ogry, szybkie, gnole i latające. Czemu nie mogę tu postawić łuczników? Boli mnie to czasami. Okej. Dobra.
Jestem gotów wypełnić
Na razie tyle. I stawiamy dodatkowe pułapki z tej strony. Okej.
O, tu, właśnie tutaj.
Pierwsza pułapka.
To będzie dobre.
Tą troszeczkę niżej potrzebuję. Żeby się aktywowała wcześniej, strzelała prościej. Okej. I na razie jedziemy. Wybuchający.
Błagam, nie. No cóż. Powiem to tak. Irytujący są. Dobra. Na razie przesuńcie się. Dobra, na razie jakoś przetrwam to. Nie widzę problemu.
Pa, pa, wredniaki!
O, było blisko. O, stary, o panie.
Przerwę robimy!
Okej. Potrzebuję dwóch strzelających. Dobra, wybuchające na razie leżą. Nie ma wybuchających na razie, fajnie. Nie było ogrów, nie było latających, nie było wybuchających. Teraz, w tej fali. Przed chwilą wybuchające były. Dobra. Kusznicy, no to wiadomo, jakiś standard. Kusznicy to jest standard ognisty. Bum. Ale barykady mi nie proszę nie niszczyć. Dobra, kusznicy ładnie leżą. Nie żyją. Nie odstrzeliwujmy kuszników.
Ale frajda!
Okej, sprzedamy sobie to. I robimy takie coś.
Orczyna pierwsza jak każde inne.
Czy mogę zrobić tak pułapki tutaj? I czy te wybuchające będą biegły najpierw do tych pułapek? Jeżeli będą same się eksplodowały w tym miejscu, będę zadowolony. To całkiem bardzo. Okej. Na razie zrobimy takie coś. Pobiegnijmy sobie na drugą stronę. Serię zabójstw. Ładne się nabijają. Jestem dumny z tej serii zabójstw. Chociaż gnole bojowe. Dobra. Czekam. Cześć. No, jeszcze jeden. Ojej, jaka szkoda. Ale mamy dużo golda. Tak naprawdę tonę golda. A wybudujemy sobie dodatkowo tutaj miejsce.
To sobie przymierz!
Ponieważ nie ufam tej grze, tym przeciwnikom, nikomu, niczemu.
Proszę tędy, panie orku!
Po prostu nie ufam.
To sobie przymierz!
Dobra. I dodatkowo jeszcze zrobimy strzelające pułapki na latające typy. Nie mogę zrobić więcej pułapek. Mogę zrobić więcej pułapek.
O, to będzie dobre.
Okej. Nie chcę tej pułapki tutaj. Chociaż nie. Okej. Jeszcze postawimy z drugiej strony na wszelki wypadek. Ponieważ czemu by nie? Jedziemy. Wybuchające, wybuchające. Nie.
A, wysadzili się na tym. Nie, chyba się... Ja ich wysadziłem na tym. A nie wiem. Dobra. W każdym razie będę mógł sprzedać te barykady za chwilę i je odbudować.
To już wszystko? Chwilami prawie żal tych orków.
Dobra.
Co ja plotę?
Okej.
To zaboli mnie bardziej niż was.
Okay. Kurde.
Wróć, no odwróć.
Dobra. Udało się odsprzedać te barykady. O, lodowe. Dobra. Typy lodowe muszą zginąć i tyle i tak. Dobra, ten powiedzmy obrywa ładnie. Okej. Dostał. Ja dostałem. On dostał. I wszystko wymienione. Dobra, wymieniliśmy się fragami. Pudło. Okej. Jak coś trafię, będzie cud.
O tak, jestem boski!
Okej.
Ależ ja jestem mądry i przystojny.
Sprzedaj się. Okej. I co teraz? Szybkie biegające. Szybkie biegające. A szybkie biegające nie widzę najmniejszego problemu, żeby je zlikwidować. W skrócie, jestem na nie gotowy. Całkiem ładnie idzie. A gnole szybkie biegające. Zapraszam. <laughs> Jakoś się nie obawiam ich. W czasie, gdy mam tyle pułapek, absolutnie nie robi mi to najmniejszej różnicy. Dobra. Panowie lodowe ogry. Leżeć. Główki, nie wstawać. Nie wstawać. Dobra, stop się. Ty typie. Zgin po prostu.
Masz, dziadu!
O, tyle! Jak fajnie. Ja się obawiałem o wiele cięższej przeprawy. Ale udało się całkiem nieźle, jak wiedziałem, że nie mogę jednak ich wysłać na jedną stronę. Więc całkiem fajnie. A w tym czasie proszę o zostawienie łapki w górę, subskrypcję. I do zobaczenia już w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!